Cześć kochani, z tej strony Mysza. Witam Was serdecznie w 2022 roku. Ja na początku roku miałam troszeczkę urlopu, ale teraz już do Was wracam. Dzisiaj przychodzę do Was z scrapkitem styczniowym od ScrapButik i na wstępie chciałam Wam też pokazać, ponieważ paczkę dostałam w grudniu, chciałam Wam pokazać, jaką piękną kartkę dostałam od Gosi. Zobaczcie, karteczka jest kolorowana ze stempelkiem Magnolii. No, jest w takich bardzo fajnych, stonowanych kolorach, ale jest po prostu przeurocza. Więc dostałam taką kartkę. Oprócz tego my, dziewczyny z DT, dostałyśmy też prezenty. Prezentem był właśnie taki notes, planer, który za chwileczkę Wam pokażę. Taki cudny po prostu breloczek, personalizowany. Ja mam z napisem Be Happy Sylwia. Teraz od nowego roku takie breloczki bądź też zakładki możecie u Gosi zamawiać. I jeszcze dodatkowo dostałyśmy taką maskę w gwiazdki. Mój planer jest już częściowo w użyciu. Oprócz tego, że był planer, tutaj było kilka kartek wkładu takiego akwarelowego i stempelek. Ja sobie już wydrukowałam styczniowy. Mam tutaj wkład w kropeczki, który też sobie drukowałam sama na drukarce. Docięłam, przedziurkowałam i korzystam. Także planer po prostu cudo, już w użyciu. I no jest cudny, jest cudny po prostu. Także jak najbardziej super prezent, za co serdecznie Gosi dziękuję. Ale dobra, przechodźmy do konkretów. W tym momencie otwieramy kit styczniowy. Z tego co mi wiadomo, chyba jeszcze kilka sztuk zostało, ale nie jestem pewna. Jeżeli nie, no to niestety można pisać do Gosi, może coś jeszcze skompletuję. Dobra, oczywiście to było wszystko pięknie zapakowane. Ja tylko sobie rozpakowałam, poprzeglądałam, moje córeczki zresztą też. Więc otwieramy.
W tym scrapkicie styczniowym mamy po pierwsze i najważniejsze primo jest baza albumowa w takim cudnym różowo-brzoskwiniowym płótnie. Baza albumowa z białymi kartami, 2, 4, 6 kart z kieszonkami od góry i już Wam podaję wymiary. Wymiary bazy to 16,5 na 21 i grzbiet jest naprawdę gruby, bo ma 7,5 cm. Także zobaczcie, jest to naprawdę całkiem sporych rozmiarów baza albumowa. Dodatkowo tutaj dostałam jeszcze dwie karty z dodatkami do wycinania od P13. Co jeszcze znajdziemy w scrapkicie? Znajdziemy, zobaczcie, takie cudne cekinki w odcieniach różu, białego, złotego, przezroczystego, w różnych rozmiarach, idealne do shakerów, ale nie tylko. Dodatkowo mamy Magical. Ja mam kolor Saltwater Taffy. Nie korzystałam jeszcze z Magicalsów. To będzie moje pierwsze próby, więc zobaczymy, co z tego powstanie. Mamy też pastę, nie pastę, farbę akrylową, pastel pink color, kawałek wstążeczki gnieciuszka w brzoskwiniowo-różowym odcieniu. Do tego są różyczki w różowych takich odcieniach brzoskwiniowym i zielone. Mamy też takie kwiatuszki, też właśnie różowe, papierowe, wszystkie są papierowe. Teraz tak, tutaj były dajkaty, ja sobie je otworzyłam. Mamy kolekcję komunijną, to jest marki Papers for You. To jest kolekcja komunijna, ale jak dla mnie nie tylko dla dziewczynek, ponieważ mamy tutaj też takie neutralne dodatki, nie tylko komunię, tak jak tak, książki, banerki, tu mamy akurat krzyż, są dziewczynki, jest jakaś tutaj klatka. Wiecie, no są przeróżne, przeróżne, przeróżne dodatki, na pewno na filmach u dziewczyn widziałyście. Kwiatki, zobaczcie, no chociażby taki stolik z tortem. Nie musimy tego wykorzystywać w stricte komunijnych projektach. Może to być na urodziny, może być na imieniny, może być na parapetówkę. Czemu nie? Także trochę tych die-cutów jest. I te są w takich odcieniach beżowych, delikatny róż, biały. Drugie die-cuty, które były w scrapkicie, Są to Baby Girl World, czyli dla małych księżniczek, oczywiście, też od Papers for You, ale oprócz tego, że mamy różowe dodatki, takie jak balony, króliczki, mamy też dodatki takie neutralne jak misie, wózeczek, tipi, jakaś chmurka z królikiem, więc nie musimy się też ściśle tego trzymać, że one są dla dziewczynek, no bo zobaczcie, dlaczego nie można by było wykorzystać tego samolotu dla chłopca? Nie tylko na urodziny, nie tylko na chrzciny, baby shower, dekoracje mamy do wykorzystania. Dodatkowo masa, masa, masa tekturek od Twoja tekturka. Jestem taka słodka. Tu mamy sukieneczki, mogą być to szatki komunii na chrzest. Mała księżniczka. Napis album. Tu mamy, zobaczcie, takie banerki po dwie sztuki. Pamiętaj, kocham cię, te chwile razem, jesteśmy tacy sami jak kiedyś. Wspomnienia. W każdej chwili możesz tam powrócić. Wspomnienia. Zachowaj mnie w swojej pamięci. Wróć myślami tam, skąd dzisiaj bierzesz wspomnienia. Zobaczcie, na urodziny, na podarunek od chrzestnej, na podarunek od cioci. Pamiętnik. Możemy zrobić pamiętnik, dlaczego nie? Pamiętnik od mamy dla córeczki. No, pomysłów jest po prostu cała masa. Dodatkowo shakerek z sukieneczką i shaker z takim słodkim aniołeczkiem. Mamy to. Baza DL-ki w kolorze kraftowym. Zobaczcie, takie słodkie cukierki. W pierwszym momencie, jak to otworzyłam, myślałam, że to są posypki takie cukrowe, wiecie, do ciasteczek i moje córki też już chciały to zjeść. Ciężko było im wytłumaczyć, że jest to plastikowe. Ale zobaczcie, po prostu tak świetne, kolorowe konfetti. Można zrobić imitację babeczki. Czemu nie? Także mamy to. Dodatkowo jest bloczek 8 na 6 cali, czyli mamy 15 na 20 cm. Gramatura papierów 240 i to jest kolekcja Baby Joy od P13. I teraz tak, zobaczcie, papiery w środku są neutralne, są chłopięce, są dziewczęce. Na jednej stronie okładki mamy dodatki dziewczęce do wycięcia, na drugiej stronie okładki mamy chłopięce dodatki do wycięcia. Także bloczek do wykorzystania. Tutaj Wam zrobię zbliżenie, jakie są arkusze papieru, jeżeli ktoś nie wie. Zobaczcie, są neutralne, jak beże. Są niebieskie, są różowe, są w kwiatki, smoczki, misie, no i dodatki. Także można wykonać po prostu masę. 24 arkusze to jest naprawdę sporo, sporo do wykorzystania. I ostatnie dwie rzeczy, które znajdują się w naszym scrapkicie, to foamiran. Foamiran biały i foamiran zielony. Jest to foamiran, z tego co dobrze tutaj czuję, do robienia na ciepło, czyli z żelazkiem. Ja Wam dzisiaj serdecznie dziękuję. I co? Zapraszam do obserwowania kanału, zapraszam do obserwowania dziewczyn. Miło będzie, jeżeli będziecie subskrybować kanał, bo wtedy otrzymacie powiadomienia, kiedy wskoczy kolejny filmik. A i jakby nie było, pomysłów mam całkiem sporo. Może w końcu moja siostrzenica doczeka się na swój pierwszy album. Także ja Wam serdecznie dziękuję i co? Do zobaczenia za chwilę. Hej!